Dzień dobry, Paweł Eggert, Aronia Eggert. Znajdujemy się na naszej szkółce, gdzie zaczął się sezon pozyskiwania sadzonek 2-3-letnich. Zaczynamy kopanie sadzonek, pozyskiwanie, następnie będzie sortowanie oraz wysyłka do klientów, aby założyli plantację z naszych sadzonek Nero Eggert, naszej własnej odmiany. Jest to dosyć ciekawy rok, ponieważ w 2025 roku, w tym sezonie owocowym, było dość mało owoców aronii w Polsce, ale nie tylko w Polsce. Mrozy wiosenne sporządziły wielkie szkody, ale co ciekawe, bardzo wzrósł popyt na owoce aronii, na produkty aroniowe, dlatego ceny też owoców poszły bardzo w górę. Widzimy codziennie wzrost codzienny zapytań klientów o sadzonki aronii. Za każdym razem powtarzamy, że to był wyjątkowy rok, więc nie staramy się wykorzystać tego. Też nie wzrosły u nas ceny sadzonek w tym roku, ale informujemy klientów o tym, że był to wyjątkowy rok i trzeba bardzo rozważnie dokonywać swoich decyzji o powiększaniu plantacji, do czego oczywiście zachęcamy, ale naprawdę z głową, tak? Bo pamiętajmy o tym, że takie lata jak ten, kiedy aronia jest po 5 zł, trafiają się dosyć rzadko. Oczywiście chcielibyśmy, żeby było tak w każdym roku i możemy do tego dążyć, ale powolnym rozwojem nasadzeń. W ostatnich latach ubyło nam plantacji aroniowych około ponad 1,5 tysiąca hektarów. Ostatnio podliczałem, ile sadzonek ma jest w naszej szkółce, w innych szkółkach, mniej więcej, tak? I potrzebujemy około 3 lat, aby odbudować ten potencjał, który straciliśmy przez dwa ostatnie lata. Także nie widzę zagrożenia zbyt dużego nasadzenia, zwiększenia plantacji w Polsce. To nie powinno skutkować na cenę owoców, zwiększenie areału w tym momencie, ponieważ straciliśmy go dosyć sporo w dwóch ostatnich latach. Krótko o sadzonkach. Najlepsze sadzonki, które mogę polecić, są to sadzonki wegetatywne. Aronia bardzo słabo powtarza cechy przez nasiona, dlatego też ważny jest materiał nasadzeniowy. Pomyślmy, sprawdźmy szkółkę, ważne, żeby miała swoje mateczniki, mnożyła wegetatywnie i tak, żeby był to sprawdzony materiał, sprawdzoną historią. W naszym przypadku w tym roku świętujemy 50-lecie aronii w Polsce, 50-lecie zajmowania się przez moich rodziców, a także teraz mniej, kolejne pokolenia, mam nadzieję, aronią. I to daje pewność, skąd pochodzi ten materiał nasadzeniowy. Możemy sprawdzić plantacje, jak wyglądają naszych klientów i poszukujmy takiego materiału, który jest sprawdzony, ma swoją historię, przede wszystkim jest wegetatywny i planujmy nasadzenia.